Ja zapraszam naszych gości specjalnych, panią Agatę Biernat, reprezentantkę województwa łódzkiego w finale wyborów Miss Polonia dwa tysiące dziewięć i panią Aleksandrę Laśkiewicz, Miss Talentu.
Proszę bardzo. Proszę siadać, proszę.
I panią Jagodę Włodarczyk, prezesa firmy Igo Art.
Proszę Państwa, chciałbym pogratulować już pani Agacie Biernat, która studiuje w Łodzi w Społecznej Wyższej Szkole Przedsiębiorczości i Zarządzania. Jest już Miss Polonią Województwa Łódzkiego. Gratulujemy tego wyboru, ale jednocześnie gratulujemy także zakwalifikowania się do finałów Miss Polonii. Były półfinały niedawno i w ramach tych półfinałów pani Agacie udało się już otrzymać tę nominację i będzie uczestniczyć w tej rywalizacji w ramach finału, który odbędzie się, przypomnę, w Łodzi. Natomiast chciałbym, gratulując także udziału w półfinale pani Aleksandrze Laśkiewicz, która jest łodzianką i studentką z kolei Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej, e, gratulując, chciałbym Państwa prosić, by przekazać tę informację, że pani Aleksandra może być uczestniczką finałów, ale musi zdobyć odpowiednią ilość głosów poprzez S M S. Jest przez komisję, przez biuro Miss Polonii przyjęta reguła, że jeszcze jedna kandydatka, jeszcze jedna uczestniczka finału może być wyłoniona w drodze głosowania poprzez S M S. No i e, chciałbym podać, że na numer siedemdziesiąt dwa sześćset jeden e, można wysyłać S M S a o treści Miss pięć e, i w ten sposób e, dać możemy szansę pani Aleksandrze e, zdobycia tego prawa do uczestnictwa w finale, czego bardzo gratuluję i za moment zresztą zaczniemy wysyłać S M S.
Ja poproszę jeszcze panią Jagodę Włodarczyk o króciutki komentarz.
Witam Państwa serdecznie. Półfinały już poza nami, jedenastego lipca. Po raz trzeci w Łodzi te półfinały się odbyły. I właśnie my tutaj przyszłyśmy przypomnieć o tych półfinałach panu prezydentowi, przynosząc takie gadżety na pamiątkę. To są koszulki, w których wystąpiły finalistki, półfinalistki z napisem Łódź. Bardzo proszę, to dla pana prezydenta.
Dziękuję.
Y, oczywiście chciałam również powiedzieć, że reportaże z półfinału w telewizji łódzkiej będą emitowane trzeciego października, natomiast dziesiątego października na antenie Dwójki o godzinie trzynastej trzydzieści będzie dwudziestominutowy reportaż z całego półfinału, to znaczy nie tylko z gali finałowej, ale z pobytu trzydziestu czterech pięknych Polek w Łodzi. Cała relacja łącznie właśnie z dniem, kiedy pan prezydent oprowadzał wszystkie Polki po pięknej Łodzi, a więc zapraszam Państwa do obejrzenia tegoż reportażu, jak również bardzo proszę w imieniu Agencji Impresaryjnej igo art, jakże Biura Miss Polonia, o właśnie o te es em esy i bardzo taką e, dużą promocję e, Oli Laśkiewicz, która teraz będzie walczyła o wejście do finału, jak również Agaty, która e, będąc już w finale, e, no, będzie miała też wielką, tutaj wielkie zadanie, ponieważ głosuje w finale publiczność, prawda? To też będzie es em esowe głosowanie, a więc cała Łódź, całe województwo łódzkie powinno tutaj zawalczyć o Agatę i te es em esy wysyłać. No oczywiście numer e, Agaty, który będziemy wysyłać es em es, to jeszcze jest nieznany.